No cześć, mam mało czasu. Słuchajcie, nie jadłam jeszcze dzisiaj śniadania. Zrobimy sobie bułeczki. 65 gramów babki jajowatej potrzebujemy. Ja mam bardzo dużo jej, słuchajcie, bo mam zapas, który mi został, jak jeszcze byłam na keto. 65 gramów. Nie wiem, o co tu chodzi, skąd ten słonecznik się tu wziął? No dobra, będą ze słonecznikiem. Ups, pomyliłam się. Miało być 65 gramów serka, a nie babki jajowatej. Babki jajowatej 25 gramów. Ale dobra, jak coś to wytnę. 25, zaczynamy od nowa. Nie wiem, skąd ten słonecznik tu, ale dobra. I teraz 65 gramów serka. Ja dam almettę, taki mam z ziołami, ale Wy możecie dać, no nie wiem, śmietankowy, zwykły, czysty, jaki chcecie. To zależy od tego, jaki chcecie mieć smak bułek. Czekajcie, wytarujemy sobie. No weź, że się wytaruj. Ok. 65, czyli tak naprawdę połowa tego serka musi być, nie? O, powiedzmy, że tyle. Potrzebujemy do tego jeszcze dwa jajca. Ok. Ale najpierw jeszcze dodamy trochę soli. No bo ja strasznie nie lubię, nieraz mi się trafi, jak kupuję pieczywo, słuchajcie, że ono jest takie niesłone. O mamuniu, to jest coś okropnego. Jeszcze proszek do pieczenia. I damy taką łyżeczkę. Taką nie za małą, nie za dużą, taką, no na oko tak. Będziecie wiedziały jak. Dobra, a teraz bierzemy berło i musimy to zakręcić. Wszystko trzeba ze sobą, słuchajcie, dobrze wymieszać. Taka czepka ma się z tego zrobić, zobaczcie. Ale wiecie, o co chodzi? Nie robimy tego od razu. My tutaj to sobie tylko ukręcimy i musimy to odstawić na bok, żeby ta babka wchłonęła całe płyny. No tak, ja odstawię to na jakieś 20 minut. O, może 10. No dobra, zobaczę, jak się będzie wchłaniało. To w ogóle będzie takie kleiste się zrobi. A jak jesteście na keto, to jest świetna opcja, słuchajcie, na pieczywko, nie? Możecie dodać tutaj też jakieś inne dodatki. Nie wiem, o, ja sypnę czosnku niedźwiedziego. Poczekajcie. Sypnę trochę czosnku. O, wow, ale będą dobre. Już to widzę. Będzie dobre. No dobra, i tyle tak naprawdę. Odkładamy.
Zobaczcie, tak wygląda. O. I odkładamy sobie to na jakieś 10-15 minut, żeby zrobiła się taka fajna galaretka, żeby ta babka chłonęła ten cały płyn. Zobaczcie, tak to wygląda. Możecie sobie machać to i to z tego nic nie wypadnie. Tak ładnie gęstnieje ta masa. Zaraz będziemy z tego formować bułeczki i wkładać do airfryera. I zobaczcie, nasza masa na bułki dosyć długo stała, no tam chyba z 15 minut powiedzmy, i zrobił się z tego taki betonik. Taki o, patrzcie, widzicie? O. I teraz formujemy sobie z tego bułeczki. No ja tu będę miała ze 3 bułki. Czekajcie, moczę sobie ręce. O. I mamy takie 3 bułeczki będą. <gasps> Co to jest? Skórka od jajka. Dobra, nie ma. Poczekajcie. Zobaczcie, widzicie? Taki glucik wyszedł. I trzecia. Cyk, cyk, cyk. Dla mnie wystarczy. O. Taka ładna, prawda? O, ta będzie trochę mniejsza. Ta też będzie trochę mniejsza. O. Keto bułki. Keto bułki z babki płasznik. Nie płasznik, jajowatej, chociaż to jest to samo. Babka jajowata i babka płasznik to wydaje mi się, że to jest to samo. Tylko że babka jajowata jest zmielona. Kurwa mać. <gasps> Przepraszam. Boże, zobaczcie. Skórka od jajka. I widzicie? Dlatego robię tylko dla siebie. Ok, i teraz słuchajcie, trzeba je wstawić do piekarnika na 200 stopni na jakieś 20-25 minut. Ale z racji tego, iż ja mam frajera, to ja sobie je włożę do frajera. Tylko nie wiem, jaką temperaturę nastawić. Psiknę sobie tutaj tak delikatnie najpierw. O. Patrzcie, widzicie? Cyk. Raz, dwa i trzy. Sobie jeszcze tutaj nimi kapnę. I teraz nie wiem, jaką temperaturę. Nie wiem, sprawdzę. No dobra, to mam. Bułki się upiekły, tak wyglądają.
Powiem Wam, że tak wyglądają. <gasps> Tam się... Poczekajcie, bo się przykleiła. O, już. O. Czekajcie, muszę nimi począchać. O, jest, udało się. Dobra, zobaczcie, jak ładnie wyglądają moje bułeczki. Gorące są jeszcze. Do tego teraz tylko masełko, ale zaraz Wam pokażę po przekrojeniu, jak one wyglądają w środku. Pachną... Nie pachną. Znaczy, czymś tam pachną, ale nie wiem czym. Zobaczcie. Gorące są bardzo. Ale dobra, przekroimy, zobaczymy. Mam taki nóż z zębami. Rzadko go używam, bo rzadko bułki nim kroję. I to jeszcze takie gorące. Uuu, ale fajna. <gasps> Wow! Ja pitole, patrzcie! Ona jest jeszcze gorąca, nie? To ona nie oddaje tego klimatu i w ogóle, ale tam w środku jest czosnek niedźwiedzi. Bardzo ładnie pachnie taką... Czuć ten czosnek niedźwiedzi. Zobaczcie, jaka ładna. Ona jest jeszcze gorąca, ale ja taką lubię. Wiem, powiecie, że gorącego pieczywa się nie je. Dobra, ja sobie posmaruję, tylko chodzi o to, żeby mi się tam masło roztopiło na niej. Wiecie, o co chodzi? Zobaczcie, o. I jeżeli ktoś z Was jest na keto, no to sobie możecie zrobić taką bułeczkę na śniadanko, nie? Miodzio. Dobra. Bardzo dobra. Jak wystygnie, będzie jeszcze lepsza. Piekłam je 15 minut w temperaturze 180 stopni w airfryerze. Świetne te buły wyszły.
A ja ci wysłałem na bułki taki fajny ten przepis. Zobacz sobie, jak szybko się robi.